Pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona.
święta i pierworodną, zmazą niedotkniona, miasto pańskie i brama, na wschód wystawiona, wszelkąś łaską jedyna, Panno wypełniona.
Czekamy na deszcz. Indyjskie orzechy piorące. U nas rośnie mydlnica. Wielokrotnego użytku kula piorąca działa fizycznie, a nie chemicznie. W tej konstrukcji chodzi o to, żeby woda przepływała przez szmaty, a nie nad nimi. I by nie marnować wody, lecz magazynować do podlewania roślin. Ale przez noc szmaty się nie moczyły, bo cała woda wyciekła z pralki przez nieszczelności klejenia. W nocy wymyśliłem prostszą konstrukcję, wykorzystując zepsutą kastrę. I już gotowe. Ale asekuracja czy bariera przed większymi śmieciami zawsze się przyda.
Cedzak do mycia warzyw. Prostsze konstrukcje są bardziej niezawodne.